Dla jednych Piast-Polana, dla drugich po prostu trawnik, ale nie o nazwę tu chodzi, a o przeznaczenie tego terenu. Propozycji na zagospodarowanie tej działki było kilka, ostatecznie magistrat postawił na sport i rekreację. Tu może powstać kryte lodowisko z wrotkarnią i zieloną polaną na dachu.
Oczywiście mieszkańcy powiedzą, sami zadecydują, czy wolą, żeby to zostało tak jak jest, czy jest kwestia tego, żeby złożyć tam łyżwiarnię z rolkarnią, z budynkiem administracyjnym, z jakąś kawiarenką. No są to dwie różne opcje przeciwstawne.
Przeciwnicy tej inwestycji chcą, aby przy amfiteatrze zostawić teren zielony, wypoczynek na świeżym powietrzu i leżakowanie. Tak widzą przeznaczenie tego miejsca.
Usłyszałam o tych tężniach, o tych wrotkach, to się normalnie przeraziłam.
Odwiedzając do południa działkę przy amfiteatrze, trafiliśmy na zielonogórzan, którzy korzystają tam z otwartej siłowni. Ćwiczą regularnie. Osoby starsze, z którymi rozmawialiśmy, są jednomyślne. Odpowiednie zagospodarowanie tego miejsca to w ich opinii obowiązek miasta. Lodowiska po prostu brakuje i ma ono służyć przede wszystkim młodzieży.
Jestem za. Jestem za, no bo tu taki plac ogromny leży i nic, tylko tak jak jest słonko, to się opalają, tak stoi bez niezagospodarowany.
Lodowiska w Zielonej Górze nie ma. Próbowali, pamiętam, na stadionie żużlowym, byliśmy tam raz. Koszmar, straciliśmy pół dnia po to, żeby się w ogóle dostać na lodowisko, pojeździć pół godziny, więc zrezygnowaliśmy. Nie ma takich miejsc.
Dla mnie to jest, no to jest dobre, to jest dobry pomysł. No, należy, należy jak najbardziej po prostu propagować te różne sporty takie, no, no i ćwiczenia.
Przeciwnicy zagospodarowania tzw. Piast-Polany jutro prawdopodobnie pojawią się w ratuszu i będą protestować przeciwko proponowanej inwestycji. Filip Gryko, szef klubu Zielona Razem, podkreśla, że jutro radni nie będą w ratuszu obradować nad przeznaczeniem tego terenu, a nad rewitalizacją wzgórz piastowskich.
Jest to kwestia właśnie budowy ewentualnej wieży, igielitu, budynków administracyjnych i to jest dopiero rozpoczęcie całej dyskusji na ten temat, ale musimy do tego przystąpić, żeby nie robić tego post factum, czyli dopiero po kwestiach już złożenia projektu i tak dalej, żeby później nie czekać znowuż na, na zmianę planu, że można było po prostu robić swoje, budować super teren rekreacyjny.
Filip Gryko będzie gościem jutrzejszej rozmowy dnia.
Deszcz i nas z górnego tarasu to pięć